Dziwko.
Ej, policjanci się z nimi biją.
Nagrywam! Nagrywam, nagrywam, nagrywam!
Aha!
Ogólnie widzowie, coś się tutaj dziwnego dzieje, bo dwadzieścia tysięcy dziwek nagle wyszło, jedna ma gołe cyce, ale... What the fuck?
Kilka ma gołe cyce.
Pomóż!
Co tutaj się dzieje?
Pomóż!
Patrzcie, co tu się dzieje, widzowie, patrzcie, co tu się dzieje! Ona jest... Ja pokazuję widzom tutaj, co tu się dzieje.
Ty, policja nam pomaga.
Ja pokazuję widzom, co tu się dzieje.
O. To jest...
Policja, chłopie, walczy też z nimi! Policja z nimi walczy!
No, policja.
No.
Ej, jakiś chłop z siekierą!
Tylko że... O, jakie stare baby.
Jakiś stare baby z siekierami, co jest?
Ej, ej, ej.
Stare baby z siekierami!
Jakieś babki się tu respią z siekierami.
Jakieś teraz stare baby.
Stare baby... Ała!
Stare baby z siekierami.
Babcie.
Stare baby z siekierami!
Stare baby z siekierami.
Co tu się dzieje, widzowie?
Ej, co jest?
What the fuck?
Ej, co tu się dzieje?
Chłopie, dwadzieścia tysięcy dziwek
What the
Ej, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
bez, bez staników.
hell?
Teraz, kurna, jakieś stare baby z siekierami.
Jeszcze stare baby z siekierami.
No. What the fuck?
Ej,
Dobra, ja też
Uważajcie na mnie.
walczą jak ofiary z siekierami.
biorę to. Ja też biorę topór.
Chodź.
Ile ich tu jest?
Są niezniszczalne. Te, te stare baby są niezniszczalne. Ja
Ile ich tutaj
Nie, one są
im walę pięćset
jest?
zniszczalne.
kulek. Ja im walę po pięćset kulek, a one dalej są.
Ile co jest? Ile ich się...
No bo to musi zapięci.
Pomocy! Ile ich tutaj jest?
Ja, chodź tu.
Ile ich tu jest?
Chodź, kurde.
Patrz tu! Chodź tu ktoś, chodź tu ktoś, proszę! Proszę, chodź tu ktoś!
Idę pomóc.
Patrz, ile ich tu...
Co tu się dzieje?
Ile ich tu jest? One są nieśmiertelne! Dobra!
One są nieśmiertelne, te baby.
Ej, toporem trzeba ich nawalać.
Co jest? One się tu ciągle respią! Zabiła mnie.
Ja ich morduję.
Mordo, one się ciągle respią za nami, co jest niemożliwe do zabicia.
Co jest?
Taka śmieszna akcja.
Chłopie, co jest?
Ła!
Ale co się dzieje?
Pomocy! Kobiety mnie biją.
Ja nagrywam wszystko na O B S-ie, nie? Chłopie, ferajna taka starych babci.
Ej, patrz! Ej, chłopie, ja ich tu czyszczę, pomocy.
Ej, ale co jest?
Biegnę.
Że najpierw, najpierw jakieś gołe, grube baby, potem
Pomocy.
Ta, a, w ogóle jeszcze jak byliśmy sobie w sklepie, to jakieś gołe, gołe, gr grube baby yy, się zrespiły i nas zaczęły też bić?
dziwki, a teraz stare baby.
Ej, pomocy, kurwa.
No jak tutaj ich ładuję?
Help.
Potem jakieś, potem jakieś dziwki nas zaczęły mm, gonić.
Help. Helping.
No ja tutaj jestem, pomagam ci! Zabijam je, one do mnie z siekierami biegną.
Kurwa, chodź tu, babciu, babciu, o, babciu, ale ciężko, o.
Ej, one mają, chłopie, kamizelki na sobie! One mają tyle H P!
O, dziękuję.
Albo one w kamizelkach są.
Autem ktoś jeździ.
To jakiś cheater pewnie.
Oj. Ej, weźcie przyjmijcie do organizacji.
No kurwa, przestańcie mnie gonić! Wariaty!
Do organizacji. Do organizacji, do organizacji chodźcie.
Czekajcie.
Nie zaprosiłeś mnie.
To nie będę z was...
Ja zaraz cię zaproszę, nie?
Mm, Też mnie nie zaprosiłeś, dawaj, zapraszaj.
Dobra, w końcu chyba spokój.
Ja biegnę do sklepu, czekaj.
Już się nie respią?
Szybko zaproś, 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 zaproś.
Cześć, zapraszam.
No strzelają do mnie!
Co ty robisz?
Kto do mnie strzela? Policja ciągle do mnie strzela, nie wiem dlaczego. No i zdechłem, no kuźwa! Co za śmietki. Dobra, to chyba koniec akcji, widzowie. Siema!